Zadanie 7.1 grudzień 2022. W kartezjańskim układzie współrzędnych xy przedstawiono fragment wykresu funkcji kwadratowej f od x równa się ax kwadrat dodać bx dodać c. Wierzchołek paraboli, która jest wykresem funkcji f, ma współrzędne 5 i minus 3. Jeden z punktów przecięcia paraboli z osią OX układu współrzędnych ma współrzędne 4, 0. I mamy wykres. Zapisz poniżej zbiór wszystkich wartości funkcji f. Mamy zapisać zbiór wszystkich wartości funkcji f. Zbiór wartości to oś OY i odczytujemy z dołu do góry. Oś Y to ta, najniżej położony punkt znajduje się tu i wynosi minus 3. I zbiór wartości odczytujemy z dołu do góry, czyli aż tutaj w nieskończoność. Czyli zbiór wartości zaczyna się w minus trójce i kończy się w nieskończoności, więc jest to przedział od minus 3 do nieskończoności otwarty.